Cześć, witam wszystkim w pierwszym odcinku z gry Poppy Playtime. I dzisiaj będziemy grali chapter 1, później po kolei aż do trzeciego. Tak będziemy mogli przechodzić całą grę. Wiem o tym tylko tyle, że to jest horror.
You're about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
O nie.
Hard to believe? Just watch.
Poppy Playtime! Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a real girl, just like you.
What's the time?
Playtime!
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on Earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't.
Nie? Everyone thinks the stuff disappeared 10 years ago. We are still here. Find the flower. Aha. Czyli kwiatuszka mamy znaleźć. Nic prostszego. To chyba był nawet ten sam kwiatuszek, co tam był pokazany na kamerze. Okej. O, taśmę mamy. Tutaj da się podnieść. Jest jakaś ciuchcia. Tutaj w ogóle coś jest? Nie? Nie ma. Tu taśmę da się zabrać. Mamy taśmę. Możemy ją tutaj wsadzić.
Tutaj coś. O, kod. Czy jest na 4 cyfry? Tu może kod. Może w tych pudełkach jest coś. Albo na tej ciuchci. Czekaj, zielony, różowy, zielony. Nie ma, pamiętam. Chyba. To był... Okej. Mogę tutaj cokolwiek z tym zrobić, bo ja mam tą kasetę. Okej. O! Grapak. Okej. Ale instrukcja. Okej. Oj. Okej. Mogę już go zabrać? Nie. Okej. Czym jest tylko aktualnie jedna łapa? Teraz tutaj można wejść? Nie? Ale tam jest. Czemu tutaj nie mogę wejść? O, przyszedłem. Znaczy to tak działa? Okej. O. Ale ty wysoki jesteś. Piąteczka. Jeszcze raz, piąteczka. Ale siebie dryblas.
Jest klucz. No, ale to jest tak ciemno, że nic nie widać. Okej. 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 No. A przynajmniej jesteśmy bezpieczni. Teraz nie może wejść. Chodzi. Chyba to było coś z właśnie wajchami. A skąd mamy to prowadzić? Oh my god. Ale skomplikowane to. O! Czekaj, to jest zielona łapa. Skąd mamy mieć zieloną łapę? No więc to będzie tutaj, no. No. Okej. Działa wszystko, tak? Wszystko jest? No kurde. A co jakbym tam spadł? Mogę przejść? Mogę. No, już go nie ma, uciekł. Ale wstydliwy chłopak. Dobra. Pora pójść. Oj. Ja chcę. Ja tam nie chcę iść. Dobra. Oh my god. No, po prostu trzeba iść. Po prostu trzeba iść. Okej. Nic za nami nie biegło. Dobra. Co to jest? O co chodzi tu? To jest wszędzie bardzo ciemno. Chyba to mam jakąś kasetę zabrać. Dobra. O, i mamy... Co to? Ems? No.
Dobra. Czyli o to chodzi. Dobra, czyli tutaj trzeba się porozglądać. Okej, czy to się da? Może tutaj są inne ręce. Tyle wystarczy. Mamy jedno. Tam jest ta łapa druga. Okej, czy aktualnie się nie da. Mamy kolejny. I jeszcze tutaj gdzieś powinien być trzeci. Gdzie jest ten trzeci generator? Czy cokolwiek to jest? Gdzie jest ten generator? Ja chciałem się dowiedzieć, gdzie jest ten generator jednak. Nie, no nie ma tego trzeciego. Gdzie on może być, ten czwarty? Może w jednym... No, gdzie to jest ten czwarty generator? Bo coś go nie widać. A, było tak ładnie. No przez to, że tutaj nic, a nic nie widać. No może tutaj można wejść. Może tutaj gdzieś... Nie, no nie ma, no. To może to jest ta głowa? Gdzie jest ten generator? Nie ma, no. Czekaj, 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 czekaj. To jest. Chodź tu. Nie, tutaj nie. Chodź tu. No dobra. Idziemy. Zrobimy pożyteczną rzecz. Chodź tu.
Nie, chodź tu. Tam nie. To się dobrze. Dobra. Dawaj głowę. Nie można. No. Ja chciałem już zdążyć tą zabawkę. Kurde, no nie da się. Czemu tutaj nic nie ma? Czekaj, tu jest kropa. Tu jest kropa. Tu jest kropa. I nic to nie daje, że tu jest ta kropa. Tutaj może coś. Chyba da się wejść. Ale to mi nic nie daje. Dobra, jestem tutaj. No i co ja tu? I co w związku z tym? No chodź. Wiem, że się ciebie da. O. No nie da się, no. Chodź. No dawaj. No chodź. Dobra. Może tu górę trzeba jakoś zniszczyć. No nie, no ewidentnie. A może tutaj coś? Tutaj jest! O mój Boże! Ale to długo zajęło. A on się skrył na górze. Kurde, ale ja ślepy jestem. Dobra. Co się dzieje? Uuu. Ja się chyba wolę odsunąć.
O! O! Dobra. Jeden przycisk tu, a drugi? Nie, okej. Jeden tu, drugi tu. Uuu. Dobra. Pójmy. Co się dzieje? Okej. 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 Dobra. Czemu? To się zadziałało? Czy tutaj mogę wejść? Tutaj coś może. Nie, okej, czyli tutaj na pewno trzeba wejść. Tutaj, o. Okej. Czekaj, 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 czekaj. Tu. Tu. Okej, czyli trzeba przez to, a później przez to. Ja się nie ruszam. Ja się niepokoję, że to mi się samo rusza. Ja wolę mieć kontrolę nad sobą. Kurde, nic nie widać. O. O. Zabaweczki. Czy jestem zabawką? Jestem uznawany jako zabawka? O. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Myślę, że tutaj zakończymy pierwszy odcinek i do